Witam na kanale Smakokristi i Przygoda. Mój kanał jest o zdrowej żywności i o zdrowym trybie życia. Dbać o zdrowie trzeba od środka, codziennie, nie od święta, bo zdrowie zaczyna się właśnie na talerzu. Czasem nie trzeba wiele, żeby zadbać o swoje zdrowie. Wystarczy dobrze skomponowany talerz. Spójrzcie, co mam dziś przed sobą. Dwa filety śledziowe to świetne źródło pełnowartościowego białka, zdrowych tłuszczów omega trzy, które wspierają pracę naszego serca i mózgu. Do tego świeża sałata rzymska, bogata w witaminę K i błonnik, który dba o nasz układ trawienny. Kolorowa papryka to bomba witaminy C, a te malutkie pomidorki koktajlowe to właśnie z mego ogródka. To nie tylko smak, ale też przeciwutleniacze, które chronią nasze komórki. Na wierzchu odrobina natki pietruszki również i koperku również z mego ogródka, które dodają świeżości i nie tylko, ale też wspierają odporność i trawienie. Ten posiłek jest lekki, ale sycący, idealny na lunch lub kolację, kiedy chcemy zjeść coś wartościowego, a przy tym szybkiego w przygotowaniu. I co najważniejsze, tu nie ma miejsca na przetworzoną żywność, zbędne cukry czy sztuczne dodatki. To jest właśnie esencja zdrowego odżywiania. Prostota, świeżość i równowaga. I właśnie to wykorzystuję w mojej kuchni na co dzień. Jeżeli Wam ten film się spodobał, to poproszę o łapkę w górę i subskrypcję. A również zapraszam na konwersację na moim kanale. Smacznego!